No to nie jest najlepszy pomysł jeździć kabrioletem zimą, ale co tam. O, zimno minus 7, a my odbieramy dzisiaj nasze baby, czyli tetetkę z przeglądu serwisowego. I wracamy do domu. Pogadamy jeszcze o tym samochodzie, jak wrócę, bo jest o czym. Zobaczcie, tutaj mamy cały ten, cała ta przyjemność kosztowała mnie 1450 zł. Ale co tu zostało zrobione? Słuchajcie, on się po prostu nie odpychał, nie jechał na te 200 koni i mówię, no coś jest z nim nie tak. Pojechałem z nim do tego serwisu, zrobili mi tam przegląd, zmierzyli ciśnienie na garach i się okazało, że no niestety ciśnienie ma za małe, tam do 3,5, a powinien mieć 4. Płukanka tego silnika i wiecie co pomogło? Jak go przepłukali, oczywiście od razu kazałem wymienić też silnik, jak już był tam płukany, no bo wiadomo, że też od razu też olej wymienili. No jak od razu prosiłem, żeby też wymienili czujnik oleju, bo just in case, nie? Bo czasami też ten czujnik może wariować. Jak już był silnik otwarty, to niech zrobią tam wszystko. Sprawdzili też pompę olejową, wszystko jest w porządku. Silnik po płukance chodzi wzorowo, po prostu jakby wyjechał z fabryki. No dobrze, to zawozimy Baby Audi do jego zimowej kryjówki. Uff. A to kierowca bombowca. No szukam auta dla siebie. No ale Volkswagen to tak średnio wam powiem. Dzień dobry. Szaro-buro i ponuro. Nie, chyba Volkswagena nie.
A to już tylko serwis. No w Skodzie już jakby lepiej. Niby fajnie, ale to nie to chyba. Ale kierownica ładna. Kodiaq chyba najbardziej rozsądny, szczególnie z tą skrzynią DSG. Aczkolwiek kurde, trochę duża ta kolumbryna. W większości sam jeżdżę, to nie wiem, czy mi potrzebne było takie wielkie auto. No dobra, popatrzymy jeszcze na inne. Ale Skoda zdecydowanie ładniej wygląda, bardziej pozytywne wrażenie robi niż Volkswagen. Chociaż w sumie to to samo. Powiem wam, że wszystko tak schodzi troszeczkę na psy. Ja już dawno nie kupowałem nowego auta. Ale tak jak ja kupowałem, czy mój brat kupował kiedyś Toyotę, to jednak takie przyjęcie było trochę i szampan czekał, i były życzenia szerokiej drogi, a przed chwilą byłem świadkiem wydawania nowej Skody. Po prostu proszę tu podpisać, proszę tu podpisać, tu są kluczyki, do widzenia. Także masówka się robi nie tylko przy produkcji, ale również przy odbiorze auta. Takie czasy mamy. Nie, tam jest inwalida.
Co mam tu?
No powiem wam, że w Oplu to nie. Już jak się wchodzi do Opla, wszędzie w innych markach się drzwi same otwierają, a w Oplu trzeba sobie klamką pociągnąć. No i te samochody tak samo. A ceny jak za BMW.
Jedziemy dalej. Doszliśmy do wniosku, że Opel to nie dla nas. A teraz do Urzędu Komunikacji. Bilecik i czekamy. Wiecie co, teraz tutaj już nie ma żadnych dokumentów. Zawsze się wcześniej papiery jakieś wypełniało. Teraz nie ma nic, jest pusto. Także wchodzę i chyba coś załatwiam, nie wiem.
Stanowisko 2.
To ja. Zresztą i tak tutaj jestem sam. No słuchajcie, są nowe blachy. Zamontuję do fury i jeździmy. Mamy to.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Podobno najmniejszym elementem w BMW jest mózg jego kierowcy. Jakoś kurwa będę musiał z tym żyć.
Chyba nie do końca zawsze wszystko zależy od rozumu. Znaczy ja uważam, że mniej więcej wszyscy mają takie same rozumy, ale to, co się w życiu najbardziej liczy, to jest motywacja. Trzeba mieć kurwa ten impuls, żeby coś zrobić, żeby coś wymyśleć. Taki przykład z mojego życia. Ja tam specjalnie nigdy lotny nie byłem. Zaraz po szkole średniej zamiast uważałem, że nie warto iść na studia, bo to strata czasu i pieniędzy i długo, pół życia tak myślałem. I faktycznie zaraz po szkole średniej założyłem własną firmę. Potem drugą i trzecią, no i jakoś tam się to wszystko kręciło. Natomiast problem polegał na tym, że no niestety ścigała mnie służba wojskowa i za cholerę nie chciałem iść do tej służby. Byłem na WKU. Oczywiście świrowałem, że jestem nienormalny, tam wypełniałem psychotesty, <laughs> że lubię strzelać do dzieci, takie tam pierdoły, żeby tylko mnie nie wzięli. No i przez jakiś czas faktycznie mnie nie wzięli, a potem mnie wzięli na dodatkowe badania. I po tych badaniach pan major powiedział w białym kitlu: panie Darku, w chuja to my, ale nie nas. I dostałem przydział do pułku pierwszoliniowego. To już pamiętacie z poprzednich filmów, że służyłem w wojskach pancernych jako dowódca czołgu. O tym historia osobna, ale dzisiaj wam chciałem powiedzieć o takim epizodzie w moim życiu. W wojsku ogólnie się służyło się 2 lata. No i w zasadzie jak się nie jeździło na poligony, jak się je strzelało, to się piło. Po prostu się piło. Okazje zawsze się jakieś trafiały. No i niestety dostałem awans. I jak zrobiłem ten awans, to również zrobiłem grubą imprezę. I to jeszcze by przeszło, bo systematycznie się tam jakichś żołnierzy łapało, którzy byli pijani. Ja również byłem. Tylko wiecie co, problem polegał na tym, że pijani zwykle mieli wstrzymane przepustki i tam takie rzeczy, a ja niestety na tej imprezie, w związku z tym, że była głośna, przyszła warta i pobiłem 2 wartowników, a to już było grubo. Także trafiłem do tak zwanego ancla, czyli do więzienia wojskowego. Dostałem wyrok od dowódcy pułku 3 miesiące do sługi, czyli 3 miesiące oprócz tych 2 lat musiałem dłużej służyć w wojsku. No i te 3 miesiące byłem w normalnie więzieniu. Mieliśmy tam bardzo surowego profosa. Profos to jest taki żołnierz, który zajmuje się więzieniem wojskowym. No i ten profos bardzo mnie nie lubił, bo miałem status więźnia niebezpiecznego w związku z tym pobiciem tych wartowników. Więc wyobraźcie sobie, codziennie mieliśmy takie mundury, już jak się teraz mówi często brzydko na Afroamerykanów, nie będę używał tego słowa. I w tych Afroamerykanach tak, 8 więźniów miało jednego wartownika i oni robili jakieś lżejsze rzeczy, a mnie pilnowało dwóch wartowników i oczywiście z giwerami, a ja cały dzień wrzucałem węgiel. No i powiem wam, że po paru dniach już miałem dosyć, bo to jednak 8 godzin rzucania tego węgla, a potem reszta w celi. I pewnego dnia przechodziliśmy koło biblioteki pułkowej i ja zobaczyłem takie ogłoszenie, że jest historia, przepraszam, że jest konkurs na historię oręża polskiego. I ja mówię do wartowników, że chciałbym wejść i się zgłosić na to, a oni, że absolutnie, że nie ma takiej możliwości, że kurwa do węgla. Więc ja szedłem między nimi, więc tak się wyrwałem, otworzyłem drzwi do biblioteki i szybko wpadłem i pobiegłem korytarzem do oficera wychowawczego. Oczywiście oni za mną, ale ja wpadłem i tylko z dużym krzykiem, panie majorze, melduję, że chciałbym brać udział w tym konkursie. Wartownicy wpadli za mną i już mnie chcieli za łachy wyciągnąć, a on mówi, moment, żołnierze, naprawdę chce żołnierz wziąć udział? Ja mówię, tak, chciałbym wziąć udział. No. I w związku z tym, że byłem jedyny chętny, resztę musieli brać z łapanki. Zorganizowano takie jakby to eliminacje pułkowe. No ja wygrałem. No i następnym etapem był etap w dywizji. Oczywiście ja cały czas byłem więźniem, także wyobraźcie sobie, dostałem swój pokój na terenie tej biblioteki. Miałem kilka paczek fajek, miałem stosy książek, które miałem przeczytać i się tego wszystkiego nauczyć, bo to historia oręża polskiego od początków, od Mieszka I aż do chwili obecnej. Także sporo, sporo, sporo materiałów. A przed moimi drzwiami dwóch wartowników oczywiście stało tak jak przed grobem nieznanego żołnierza. No i musieli tam stać <laughs> praktycznie 12 godzin, się wymieniali oczywiście tam, bo następne zmiany przychodziły, ale ja tam w środku komfort, jak szedłem do kibla, to oczywiście oni ze mną. No ale się uczyłem, uczyłem, uczyłem i wiecie co, pojechałem na szczeblu dywizji, również wygrałem ten konkurs. No i potem był kolejny konkurs, kolejny etap tego konkursu był w okręgu. Kolejne książki, kolejne uczenie się, kolejni wartownicy.
No i ja pojechałem właśnie na szczeblu okręgu, no i w zasadzie bardzo mi się nie podobało, że tam na przykład w komisji siedzieli sami oficerowie marynarki wojennej, wszyscy z jednej jednostki. I w zasadzie te osoby, ci żołnierze, którzy tam służyli, byli faworyzowani. Znaczy nawet jak nie wiedzieli, to im podpowiadano, że tak tego... A nas po prostu pozostałe osoby, które były z innych jednostek, z innych pułków, nie, nie, to nie tak, to nie tak i tak po prostu widać było tą stronniczość, nie? No i oczywiście nie wygrałem tego. Wygrali, pierwsze trzy miejsca były właśnie dla żołnierzy z pułku, z tej jednostki, z której była komisja cała. Tam jakiś był kontradmirał i tam oficerowie młodsi. Wkurwiłem się wtedy strasznie i napisałem odwołanie. Napisałem odwołanie, dlatego że powiedziałem, że to jest, to tak nie powinno być, że komisja jest stronnicza, że powinni być oficerowie z różnych pułków, żeby i powinni być neutralni, najlepiej z takich pułków, z których żołnierze w ogóle nie biorą udziału. I wiecie co? Anulowali ten etap i przeprowadzili go jeszcze raz i wtedy go wygrałem. No i na końcu pojechałem do Warszawy na ten etap ostatni, ogólnopolski. Tam zdobyłem drugie miejsce. No, dostałem odtwarzać VHS, gimby nie znają, to takie coś jak wideo, tylko nie mogło nagrywać, tylko odtwarzać. Zestaw porcelany, sam Wałęsa mi dawał, było takie ku chwale ojczyzny, panie prezydencie. <laughs> Nawiasem mówiąc się spóźnił, nie? Ponad prawie godzinę żeśmy czekali na niego, nie? No ale dobra, uścisk ręki był, fajnie. Przyjechałem do pułku i co się okazało? Mówię, wchodzę do pułku, a idę do dowódcy pułku i pochwalić się tym wszystkim. Mówię, że teraz wracam do więzienia. On mówi, jakiego więzienia? Mówi, ciebie tam nigdy nie było. Mówi, ty zawsze byłeś wzorowym żołnierzem. Przecież nie mogło być tak, że więzień wygrał ogólnopolskie, czy tam drugie miejsce w ogólnopolskim kursie oręża polskiego, nie? Więc skończyło się tak, że miałem wszystko wymazane, kompletnie wszystko. Wzorowa służba, stopniami, bo w ogóle mnie zdegradowali, nie? Stopniami nie przywrócili, tylko mnie awansowali jeszcze raz, tylko że jeden stopień niżej. I wyobraźcie sobie, z automatu nie pełniłem już służby w czołgu, tylko zrobili mnie mężem zaufania pułku, prezesem Centrum Kultury Młodzieżowej. Miałem pod sobą wszystkie wojskowe lokale, Diabelski Młyn, Pieczary. To były takie lokale, gdzie po 15 żołnierze mogli spędzać czas. Ja tym wszystkim zarządzałem. Miałem swoje biuro, odpowiadałem bezpośrednio dowódcy pułku, także nikomu nie musiałem salutować. Mogłem munduru już nie nosić, w ogóle lajcik był taki. Mało tego, zrobili mnie <laughs> kierownikiem ośrodka wypoczynkowego, który był Naprzeciwko jednostki było jezioro, obok tego jeziora była taki duży skład amunicji. Oczywiście 24 na dobę on był tam pilnowany przez żołnierzy. Ja też tam kiedyś pełniłem wartę. No, a potem jak przyszły moje urodziny, to po prostu i rodzina, i przyjaciele, żeśmy na łódkach z pochodniami tam na tym jeziorze, żandarmeria wojskowa przyjechała, oczywiście zaraz pojechali, bo wiedzieli, że to ja. W ogóle do końca służby miałem już raj i nawet chciałem zostać tam, po prostu no, moją naprawdę pracę miałem fajną, organizowałem dyskoteki, organizowałem zabawy. Poważnie rozważałem zostanie w wojsku i żeby mi nie obiecali, znaczy może nie obiecali, ale no, ja nie miałem wtedy jeszcze, znaczy ja nie byłem oficerem, gdybym był oficerem, to bym prawdopodobnie został, ale miałem zacząć od plutonowego, potem obiecali mi sierżanta szybko, a wiecie jak się w wojsku mówi, nie? Śmieje się żona, śmieją się dzieci, gdy tata sierżant na alarm leci, a ja nie chciałem kurwa latać na alarmy, więc rezygnowałem ze służby ponadterminowej, ale naprawdę mile wspominam tą ostatnią część służby. Słuchajcie, po co ja o tym mówię? Dlatego, że wszyscy mamy rozumy, wszyscy, tylko nie wszyscy dostajemy ten impuls. Ja nie chciałem skończyć przy tym węglu i dosłudze. I zrobiłem wszystko, żeby zmienić swoje życie. I ja sobie kurwa zmieniłem. I pamiętajcie, każdy z was może sobie życie zmienić. Tylko czasami trzeba kopa dostać od tego życia.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.